Cześć, z tej strony Woderion, zapraszam Was do kolejnego materiału na kanale. Tym razem się przyjmie, przyjrzymy Stargirl, a mianowicie czwartemu sezonowi tego sezonu, który miał być naprawdę świetny, miało być dużo crossoverów, ale no niestety nie doczekał się realizacji, ale przed tym małe sprostowanie do ostatniego mówienia Flasha, mianowicie tutaj mm, właśnie tutaj widz powiedział, że tutaj jednej sceny nie omówiłem, właściwie ją omówiłem, a gdzieś mi w montażu jakby wycięło scenę. A tutaj właśnie dosyć mocna scena, gdzie tutaj Flash, a właściwie ktoś, kto zastępuje Flasha właśnie w przyszłości, czyli jego córka Nora, wysyła wiadomość do Flasha z przyszłości za pośrednictwem Gibeon, żeby go ostrzec. Wiadomo, tutaj no, mówiłem, że tutaj no Watchtower, nie, pewnie jest, pewnie tam już tutaj z Ligą Sprawiedliwości po tej wojnie z Kronark tam coś jest, albo z Despero tam coś, nie? Więc no tutaj też podbudówka pod to, że no tutaj Justice League jest i no z Despero będą walczyć w kolejnym sezonie. No oczywiście tego nie dostaniemy, bo ten sezon Flasha dziewiąty jest ostatnim, gdzie no Grant Gustin mówił, że tutaj no to dobrze tak tak się skończyło. No ale cóż, moi drodzy, zostawmy Flasha. Może najpierw w sumie to nie będziemy go zostawiać, bo tutaj jej, jego wątek jest jakby połączony ze Stargirl, bo czwarty sezon Stargirl miał opierać się, nie tutaj nie było, nie ma tutaj jakoś dużo, scenariusz nie został napisany, ale zostało tutaj jakby taki scena, szkic tego, taki szkielet, że ten właśnie kolejny czwarty sezon miał się o, o multiversum właśnie tutaj opierać, czyli no tutaj miało być naprawdę dużo crossoverów. Wiemy, że w Arrowverse to jest uniwersum, które miało więcej crossoverów niż którekolwiek. No bo nawet jeśli policzyć Avengersów, no to to parę filmów, tutaj tyle seriali i tyle crossoverów, że wow, niektóre bardziej znaczne, niektóre, niektóre mniej, gdzie no w Arrowze aż Flash tam przeleciał, nie? A niektóre no na całe jakby wojny o, o ziemię, więc to naprawdę było mega. Tutaj szkoda, że to uniwersum się jednak kończy. Wracając do Stargirl, no pod koniec Stargirl trzeciego sezonu, jak pamiętamy tego sezonu ostatniego, który omawiałem też na kanale, zapraszam do nadrobienia, ktoś tutaj nie oglądał. No i tam mamy scenę z Jayem Garrickiem, który no tutaj no szykują się coś, nie? Na jakąś tam wojnę czy coś, jakieś niebezpieczeństwo, ale no niestety no, to niebezpieczeństwo nie zostanie nam dane nawet jego zobaczyć, no bo ten sezon się urywa. Ciekawe, czy to jest Garrick z drugiej ziemi, czy z ziemi Prime, ten Garrick, który pomaga dla Flasha tutaj. Zobaczymy jeszcze, no nie zobaczymy już tego, bo zostało to wycięte.
Crossover z Tytanami, on miał zapowiedzieć właśnie tutaj coś, co w czwartym sezonie będzie w serialu Stargirl, co też oczywiście no, ubolewam nad tym, bo Tytani naprawdę lubiłem. Szkoda, że to tak się skończyło. No i tutaj, moi drodzy, do klubu wchodzimy, czyli miał się nawet jeden po pojawić odcinek, gdzie miał się pojawić ten nasz Flash z głównego uniwersum, czyli no ja mówię w, no głównego, ten grany przez Granta Gustina, miał się pojawić na jeden odcinek. Ciekawe, jakby się tutaj pojawił, czy to przez przypadek. Wiadomo, dziewiąty sezon otworzył i no dziewiąty sezon i odcinek zero otworzył przed Flashem koncept, że multiversum dalej tam jest, więc no może tam coś by Flash jakoś przez przypadek, jak, jak, z, jak tak do ziemi Supergirl wleciał. Mniej tam na jeden odcinek poznał Stargirl. No i to mogą być podwaliny właśnie, gdy Despero zaatakuje. No Flash będzie szukał każdej pomocy, jaką by mógł tutaj zyskać i w dziewiątym, właśnie w dziesiątym sezonie, gdy Despero by zaatakował, no to Stargirl też by pomagała w jakiś sposób, sposób dla Flasha, nie? Pat był, kurczę, White Cat. White Cat mało tam zrobił, ale Pat i Stargirl, no, mogliby trochę zadziałać. Oczywiście też by tutaj był mózg Starmana jakoś tutaj, po, ten co został tam, nie? Wrzucony do słoika gdzieś tam. Możliwe, że tutaj by był jakiś jego wątek, może by Starmana odzyskali, fajnie by było, gdybyśmy to zobaczyli. I tak jak mówię, no szkoda, że ten te uniwersum przedwcześnie się skończy. Tak by, no żeby czwarty sezon Stargirl byłby ostatnim, no to by miało większy sens zobaczyć te crossovery, no naprawdę chciałbym, bo no bądź co bądź to dla nich oglądam ten serial, strasznie fajnie było oglądać te crossovery. No patrzmy, ostatni z Arrowem to jeden z lepiej ocenianych odcinków i naprawdę wam też przypadł do gustu. Widziałem, jak ludzie tutaj chcą obejrzeć, to nie mogą, nie? Co naprawdę no, pokazuje tylko to, jak ten serial i crossovery są fajne, jak się podobają. No niestety, no, na razie to koniec, zobaczymy, jak to będzie dalej. I tutaj z dalszych informacji, tutaj o Flashu, no bo Stargirl to nie ma za dużo informacji, to tylko tyle, że miały być crossovery z Tytanami, możliwe z Gotham Knightsami, z Superman i Lois, nie, ale to też nie wiadomo. Aczkolwiek Gotham Knights i Superman i Lois to najbliżej mają nagrywki tutaj i tam, gdzie była Stargirl kręcona, więc no możliwe, że ona by tutaj, no ten crossover był najbardziej łatwy do zrobienia, nie? Bo tam nie trzeba du- dużo jechać, to nie Vancouver.
No i tutaj ostatnia tej rzeczy, jaką też chyba trzeba napomknąć, no to, że Cisco nie powróci. Ciekawe, że to nie jest kłamstwo, tak jak no tutaj wiele aktorów oszukuje, że się nie pojawią, żeby tutaj nam niespodziankę <laughs> dać i, i się jednak pojawiają. Tak jak tutaj Grant Gustin mówi, jest plotka, nie, że w Flashu, w filmie Flash on się nie pojawia, a jest plotka, że no on tutaj na nagrywkach nie był, bo on już dawno tam ma nagrane te crossoverowe nagrania. A jak to będzie, no to zobaczymy w przyszłości. Jak na razie tutaj saga multiversum <laughs> jakby w D C. I no teraz mamy sagę to w sumie w multiversum w Marvelu, ale to w D C by była taka kurczę serialowa saga, gdzie naprawdę fajnie by to wyglądało. Naprawdę ten sezon Stargirl naprawdę by się fajnie oglądało. Już nie, nie, nie siedzieliśmy, nie śledziliśmy jako taką tajemnicę, którą trzeba rozwikłać, ale naprawdę fajny superbohaterski serial, którym no naprawdę dużo bohaterów się tutaj ściera, no i ostatecznie pomaga Flashowi z wojną z Despero i z, dla całej Ligi Sprawiedliwości. No pamiętamy tam w komiksach ona też tam, nie? Była i w lidze i tam pomagała, więc to, to ma sens, miałoby sens, że ona by pomagała. Tam dla Batmana, dla Flasha, nie? Dla Batwoman raczej, bo to Flash, Bat-, Batmana nie ma w tym uniwersum. No i cóż, powiedzcie, co o tym sądzicie, czy też żałujecie, że tego nie zobaczyliście, zwłaszcza tego spotkania Stargirl z Flashem, to było no, niesamowite, naprawdę długo na to czekałem, no i no niestety, no jednak się nie doczekałem. To będzie z wami żegnam i do usłyszenia do kolejnych materiałów, mam nadzieję już nie, już nie takich smutnych, aczkolwiek czeka nas zakończenie Flasha, więc no smutne jeszcze nas tutaj czeka. Trzymajcie się i do usłyszenia.